Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Znalezione Przeczytane i dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania odcinka poświęconego książce niemieckiego autora Waltera Kempowskiego Wszystko na darmo. Tę książkę w roku ubiegłym wydało wydawnictwo Art Rage, a znakomicie przetłumaczyła ją Małgorzata Gralińska. Natomiast ja dzisiaj będę Was oczywiście namawiać do czytania tej książki, ale nie tylko, bo przygotowałam dla Was również jubileuszową niespodziankę. Także gorąco zachęcam, żebyście zostali ze mną do końca. Zapraszam. Na początku pomyślałam sobie, że dobrze będzie, jeśli powiem Państwu kilka słów na temat tego autora, dlatego że on jest w Polsce bardzo nieznany. Autor już nie żyje, zmarł w roku 2007, natomiast w Polsce rzeczywiście w ogóle nie był tłumaczony ani publikowany. No może z wyjątkiem jakichś drobnych fragmentów, które ukazywały się w literaturze na świecie. Natomiast to jest pierwsza pełnoprawna taka powieść w całości przetłumaczona przez Małgorzatę Gralińską, więc dobrze byłoby też Państwu tutaj przybliżyć tę sylwetkę, dlatego że w Niemczech to rzeczywiście jest autor bardzo popularny, napisał około 30 książek i nie jest to jakieś nazwisko, które wzięło się znikąd. Bardzo ciekawa jest też jego biografia. On się urodził w Rostocku pod koniec lat 30., a więc w epoce Hitlera. Zresztą był też wcielony, jak większość ówczesnych chłopców, do Hitlerjugend. No i te tereny, to były Niemcy wschodnie, znalazły się później w sowieckiej strefie wpływów, a zatem po 1945 roku był to teren NRD i po II wojnie światowej Walter Kempowski próbował zorganizować ucieczkę na zachód. Nie tylko swoją, ale także swojej rodziny, najbliższych, rodziców. No i został oskarżony i skazany za szpiegostwo i działalność antypaństwową. Był zresztą sądzony przez taki trybunał wojskowy sowiecki. Otrzymał bardzo taką surową karę 25 lat więzienia. Został osadzony w Budziszynie bodajże. Natomiast spędził tam ostatecznie tylko 8 lat. Wyszedł w drodze amnestii, no, w ramach odwilży, która objęła kraje bloku sowieckiego po 1956 roku i to także zdarzyło się w NRD. Natomiast jego dojrzewanie, jego historia, te lata najmłodsze mocno rzutują na fabułę tej książki. Dlatego i w pewnym sensie możemy powiedzieć, że jest to też jakiś trochę alter ego jednego z bohaterów. Mam tu na myśli kilkunastoletniego chłopca Petera, który występuje w tej książce i który także był w Hitlerjugend. Ale też rodzina, która tutaj jest opisana, to jest taka mieszczańska rodzina niemiecka, I autor pochodził też z takiej rodziny, bodajże chyba z rodziny kupców, jeśli się nie mylę. Więc tutaj bardzo dużo tych zbieżności takich dotyczących biografii autora możemy znaleźć. I dlatego myślę, że też w pewnym sensie te wątki, które się tu pojawiają, są dosyć wiarygodne. Natomiast ta książka tak naprawdę zamyka się w jednym roku, w ostatnim roku wojny, czyli w 1945 roku, kiedy tak naprawdę już dociera do świadomości takiej zwykłej też ludności cywilnej, no to, że Trzecia Rzesza upada, że wielki przywódca Führer, Hitler, przegrywa, że upada też ta wielka idea pangermanizmu i wyższości rasy niemieckiej, panowania nad światem. Ten świat gdzieś odchodzi, ale to nie jest tylko taki nastrój elegijny, nastrój jakiegoś końca. To jest też nastrój pewnego stopniowego zagrożenia. Zagrożenia, które ze strony na stronę narasta i ta rodzina, członkowie tej rodziny próbują się w tym odnaleźć. To jest w pewnym sensie, ja przynajmniej tak tę książkę odebrałam, że to jest jakaś forma rozliczenia zwykłych Niemców za ich, powiedzmy, udział w reżimie, ale tych wszystkich ludzi, którzy wspierali ten system w sposób bierny. Dlatego, że tak jak powiedziałam, mamy tutaj zwykłą ludność cywilną, zwykłą rodzinę, która sobie mieszka w tym majątku Gergenhof w Prusach Wschodnich, w miejscowości Mitkau, gdzieś niedaleko Elbląga. I tak naprawdę no, oni nie są żadnymi czynnymi służącymi, na przykład w Wehrmachcie, tylko to są zwykli ludzie. Natomiast dociera do nich z każdym dniem coraz bardziej, że zbliżają się Rosjanie, że gdzieś od wschodu no, zbliża się ta Armia Czerwona i narasta w nich strach, ale też w głowie pojawiają się pytania, co teraz będzie, co oni z nami zrobią. Może głów nie będą obcinać. To jest taki moment pewnego zawieszenia pomiędzy funkcjonowaniem jeszcze w jakimś sensie tej trzeciej Rzeszy. Gdzieś tam na ścianach wiszą jeszcze portrety Hitlera. Chociaż bohaterowie na przykład zastanawiają się, czy powinni te portrety cały czas mieć na ścianie, czy może nie lepiej, w związku z tym, że ci Rosjanie się zbliżają i jednak te portrety ściągnąć. Pojawia się wątek też przechowywania Żyda, co prawda tam na krótko przez jedną noc, ale główna bohaterka Katerina zostaje no, też za to wtrącona do aresztu. Pojawia się taki wątek, natomiast no, jest już taki moment, czy to aby na pewno jest coś złego, czy jednak nie należy pomóc. I to jest takie bardzo, bardzo ciekawe, że autor stawia takie pytanie właśnie o to, na ile można mówić o tym poczuciu winy takich zwykłych Niemców, z zwykłej właśnie ludności cywilnej. Ten temat mnie zresztą bardzo interesował przy okazji reportażu, o którym Państwu mówiłam. Mam na myśli książkę, reportaż Marka Łuszczyn Złe. Tam chodziło o czynną rolę kobiet, funkcjonariuszek.
NSDAP i tych wszystkich kobiet, które służyły Hitlerowi też w obozach koncentracyjnych, ale też na innych poziomach takich administracyjnych. Tutaj pośrednio się ten wątek pojawia, ale on dotyczy no właśnie takiego odnajdywania się w sytuacji geopolitycznej, która się bardzo zmienia i zadawania sobie pytanie no właśnie o winę, o jakąś taką postawę moralną. I to jest w pewnym sensie takie trochę świadectwo upadku, takiego upadku już nie tylko kulturalnego III Rzeszy czy materialnego, ale też właśnie moralnego. Ci bohaterowie skonstruowani przez Waltera Kempowskiego są dość dziwni. Oni są tacy trochę przerysowani, tacy trochę groteskowi, dlatego że w ich języku, którym posługuje się też autor, pojawiają się jakieś takie elementy takiej trochę nowomowy, no powiedzmy, że wtrącają co jakiś czas na przykład Heil Hitler zamiast dzień dobry. To cały czas jeszcze to echo słyszymy. Pojawiają się też takie próby zrozumienia tych trudnych sytuacji, czy do nich docierało, czy nie to, co dzieje się na wschodzie, mam na myśli na przykład obozy koncentracyjne. I pojawiają się takie wtrącenia, niektórzy wiedzieli, niektórzy byli dobrze poinformowani, ale nie wszyscy, ale przecież to niemożliwe, żeby nasza wspaniała niemiecka ojczyzna. Więc te pytania są ciekawe. Natomiast też pojawiają się takie postacie drugoplanowe, które też dają między wierszami bardzo ciekawy obraz tego, powiedzmy, rozkładu moralnego, czy też w ogóle upadku takiej mieszczańskiej rodziny, która sobie przez cały okres wojny prawdopodobnie żyła w bardzo cieplarnianych warunkach. To są przede wszystkim uchodźcy, którzy nadciągają właśnie z tej strefy okupacji rosyjskiej, czyli z terenów Litwy, z Łotwy i którzy przynoszą ze sobą dziwne informacje. I to są takie postacie, no na przykład jest jakiś malarz, który jest dysydentem. Jest jakiś taki dziwny człowiek, niby biznesmen, który jest kolekcjonerem, zbieraczem znaczków, filatelistą. Tam na końcu jest taki wątek, że on w ogóle kradnie jeden ze znaczków. Jest też skrzypaczka, która w ogóle jest nazistką, jak się okazuje, i tam gra jeszcze jakieś koncerty dla żołnierzy niemieckich, ale tak naprawdę oni wszyscy się chcą ukryć, oni wszyscy chcą się schować, chcą uciec. Też ciekawe są te postacie oczywiście na pierwszym planie, czyli matka głównego bohatera, on sam, ale też cioteczka. Cioteczka to jest też taka postać, chciałabym Państwa uwagę zwrócić, bo ona jest bardzo niejednoznaczna. Ona właśnie prezentuje taką postawę pewnego relatywizmu moralnego, bo ona z jednej strony, no właśnie posługuje się często tym określeniem Heil Hitler i widać, że stara się trzymać ten dom w ryzach i jeszcze utrzymać pewnego rodzaju złudzenie, że nic się nie zmieniło, Trzecia Rzesza prowadzi wojnę, za chwilę ją wygramy, ale z drugiej strony też już dociera do niej, że to się chyba kończy.
I w momencie, kiedy należy zająć jakąś postawę wobec bardzo trudnego zagadnienia, trudnego moralnie, ona tam rzuca takimi frazami, ale to nie jest takie proste. To nie jest takie proste. I tu wydaje mi się, że gdzieś tam Walter Kempowski stawia takie pytanie, w jaki sposób można łatwo rozliczyć takich zwykłych ludzi, którzy nie stawiali oporu wobec tego, co robił Hitler. Tak pośrednio jest to pokazane na przykładzie męża głównej bohaterki Kateriny. Jej mąż został zesłany do Wehrmachtu, ale do takiego oddziału specjalnego, który nie był bezpośrednio na froncie, nie uczestniczył w tych zbrodniach ludobójstwa, zajmował się na przykład zaopatrzeniem wojskowym. I wydaje mi się, że można się zastanowić, na ile właśnie takich ludzi można oceniać i na ile można czynić ich też współwinnymi za no właśnie na przykład te potworne zbrodnie II wojny światowej, której dopuściła się Trzecia Rzesza. To się bardzo ciekawie czyta. Powiem Państwu, że też spotkałam się z taką oceną, że autorowi zarzucano, że ten krajobraz, który on stworzył, jest tutaj zbyt idylliczny, że jest taki troszkę wyidealizowany, że te winy moralne nie są tutaj tak do końca pokazane. Ja się z tym nie zgadzam, dlatego że tu jest bardziej pokazany jednak ten upadek. Ja bym na to nacisk położyła. Ja to odebrałam też jako jednak mimo wszystko opisanie tego takiego bardzo specyficznego czasu, jakim był ten rok 45 i to życie w takich kleszczach, w takim osaczeniu, w takim poczuciu permanentnego zagrożenia. Oni się w pewnym momencie decydują na ucieczkę i też uciekają jakimiś wozami, nocują w jakichś dziwnych miejscach. I na końcu dzieje się to, co się dzieje, też Państwu nie będę zdradzać, bo to zakończenie też jest w jakiś sposób symboliczne i ciekawe. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na język z innego powodu, dlatego że wydaje mi się, że tutaj tłumaczka miała dosyć sporo wyzwań. Ona zresztą pisze o tym w posłowiu i też słyszałam też w wywiadach, jak o tym opowiadała, że to było wyzwanie dlatego, że tutaj rzeczywiście Walter Kempowski starał się w jakiś sposób oddać trochę, tak jak wspomniałam, no, ten język, który stworzyła Trzecia Rzesza. I pewne rzeczy rzeczywiście tutaj są tak skonstruowane, że my do końca nie wiemy na przykład, czy dialogi na przykład są tak skonstruowane, że my do końca nie wiemy, czy coś zostało wypowiedziane, czy na przykład nie jest fragmentem myśli albo jakiegoś monologu wewnętrznego. Więc to jest zabieg bardzo, bardzo ciekawy. Ja w ogóle powiem Wam, że ta książka ma też bardzo taką atmosferę lekkości. Ta fraza nie jest gęsta. To też powoduje, że to czyta się znakomicie. Bardzo dobra książka.
Śmiało powiem, że to jest chyba najlepsza książka z tych, które przeczytałam do tej pory w 2024 roku. Oczywiście rok się dopiero zaczął i nie wiadomo, czy ta książka okaże się takim arcydziełem, że umieszczę ją w swojej topce za ten rok, bo do grudnia mamy jeszcze <laughs> 11 miesięcy. Ale naprawdę, jeśli bym miała wybierać książkę stycznia, to zdecydowanie byłoby to Wszystko na darmo. I Państwu też polecam. Jest to bardzo oryginalne, nietuzinkowe spojrzenie na okres II wojny światowej, opisanie tego oczami Niemca, ale też tutaj nawiązuję do tej biografii, o której powiedziałam. Niemca, który to przeżył, który to widział, który ma za sobą takie, a nie inne doświadczenia i one są zupełnie inne niż nasze, na przykład polskie. I to jest bardzo ciekawe skonfrontować taki obraz, zwłaszcza że ta książka, tak jak powiedziałam, ona nie jest może taką bezpośrednią, surową oceną, ale stawia bardzo trudne pytania, jeśli chodzi o postawę Niemców w czasie II wojny światowej. Bardzo Państwu polecam Wszystko na darmo, Walter Kempowski. Jeszcze raz podkreślam, znakomite tłumaczenie Małgorzaty Gralińskiej. I gdybyście byli Państwo ciekawi też może takich kulis tłumaczenia właśnie tej książki, to wstawię Państwu link w opisie do tego filmu rozmowy Marcina Piotrowskiego z kanału Literatura ze Środka Europy. Właśnie rozmowy z tłumaczką. Marcin kilka miesięcy temu taką rozmowę nagrał i tam rzeczywiście pani Małgorzata Gralińska opowiada bardzo ciekawie o tej książce, o samym autorze, ale też właśnie o tym procesie tłumaczenia. Bardzo Was zachęcam. No i zachęcam Was, jeżeli też zdecydujecie się sięgnąć po tę książkę, przeczytać posłowie. Grzechem byłoby to posłowie ominąć, ono jest też bardzo ciekawe i ciekawie też pokazujące pewien kontekst. Serdecznie polecam. I teraz, drodzy Państwo, przyszedł czas na tę niespodziankę. Drodzy Państwo, ja sobie tę książkę kupiłam sama w prezencie pod koniec 2023 roku. Jak mieliśmy takie nagranie na pociąg do literatury, to nawet ją pokazywałam, że to jest przykład książki, którą sobie właśnie sama sprezentowałam. I jak to bywa w przypadku prezentów książkowych, czasami zdarzają się prezenty nietrafione o tyle, że ktoś czasami może nam kupić książkę, którą my już mamy. I tu właśnie nastąpił taki przypadek. I teraz Państwu tutaj się podwoi w oczach, bo proszę bardzo, posiadam dwa egzemplarze. Ponieważ nie tylko sobie tę książkę kupiłam, ale również od kogoś dostałam. Od kogoś, kto nie wiedział, że sobie tę książkę kupiłam. I to jest znakomity, myślę, pretekst, żeby ten świeżutki egzemplarz nietknięty, dziewiczy, podarować po prostu komuś z Państwa. I tak się bardzo ciekawie składa, że kanał Znalezione Przeczytane obchodził kilka dni temu 3 lata powstania. Czyli już czwarty rok zasypuję Państwa tutaj moimi opiniami i namawiam do czytania książek. I tym razem z tej okazji No, chciałabym po prostu w jakiś taki skromny, symboliczny sposób to uczcić. Mam zatem egzemplarz książki Wszystko na darmo Waltera Kempowskiego do podarowania Państwu. Proszę pisać w komentarzach, kto jest zainteresowany. Nie musicie podawać powodu, wystarczy, że wyrazicie zainteresowanie książką, a ja w drodze osobistego wyboru albo jakiegoś losowania, zobaczymy, ile będzie chętnych. Wybiorę taką osobę i bardzo chętnie jakiemuś fanowi kanału Znalezione Przeczytane albo fance tę książkę po prostu prześlę. Co do sposobu przesyłki się jakoś dogadamy. Także taki akcent niespodzianka na koniec. Nie mam wątpliwości, że jacyś chętni się znajdą. Proszę pisać w komentarzach, a potem proszę pisać również na mojego maila znalezioneprzeczytane@gmail.com. Dogadamy się. I dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Wszystko na darmo. Walter Kempowski, wydawnictwo Art Rage, przekład Małgorzaty Gralińskiej. Ta książka była dzisiaj bohaterką odcinka Znalezione, Przeczytane. Zapraszam na kolejne.